Wczoraj się ukazał wywiad właśnie z Ludwikiem Dornem, no i tam pada takie sformułowanie w kontekście rozmowy Sienkiewicza z Belką w aferze taśmowej, że może to nie jest szambo, ale pachnie gównem. W taki sposób właśnie mówi o rządach Platformy, o tym okresie. Jak pan komentuje takie słowa kandydata Platformy Obywatelskiej do Sejmu z drugiego miejsca w rebelium?
Polityków Platformy, kandydatów Platformy na posłów łączy koryto, łączy chęć żywienia się na koszt podatnika, a nie wspólna wizja państwa, wspólne wartości czy wspólny program. Te słowa Ludwika Dorna doskonale to potwierdzają. Notabene niestety w tym zakresie Platforma nie różni się od innych głównych partii politycznych. Jedyną formacją, która ma inne podejście, jest obecnie Kandydat Krzysztof.
Nie jest trochę tak, że on jest jakimś koniem trojańskim w Platformie Obywatelskiej, sobie zrobił po prostu żart, happening, kandydując w tej partii do Sejmu.
Wielu Polaków, w tym ja, uważa, że panowie Michał Kamiński, Ludwik Dorn, pan Napieralski pojawili się w Platformie po to, by postawić kropkę nad i pokazać, że ta partia umarła, jest, można powiedzieć, Titanikiem dla upadłych polityków i niech tak będzie.
A on się tłumaczy w taki sposób, że on taka wypowiedź tam padło takie porównanie, właśnie użył, ponieważ kiedyś premier Francji w Trzeciej Republice używał takiego porównania do kiełbasy z flachów. I mówił, że ona brzydko bardzo pachnie, że pachnie właśnie gównem, tutaj cytuję za Ludwikiem Dornem, ale tak samo jest z polityką, że nieważne, że ludzie lepiej, żeby nie wiedzieli, jak się ją robi, jaki ma zapach, tylko żeby była dobrze robiona. To jest trafne porównanie?
Myślę, że bardzo znużony uprawianiem polityki i cyniczny Ludwik Dorn zostanie wysłany przez wyborców drogą ja na zasłużoną emeryturę, nie tylko ze względu na te wypowiedzi, ale ze względu na całą tą kadencję, to w jaki sposób ją przeszedł, przepędził.
Nie będzie musiał wąchać nieprzyjemnych zapachów w Platformie czy w rządzie.
Będzie tylko oglądał politykę w telewizji i czasami w kawiarnianą uprawiał, rozmawiając z politykami tej formacji, którzy wejdą do Sejmu. Gdyby takich polityków jak Ludwik Dorn Platforma przyjęła pół roku temu, to teraz jak AWS i UW walczyłaby o wejście do kolejnego Sejmu.
Jeszcze spytam o sondaż ostatni. Tam z tego sondażu wybija się m.in. dobry wynik partii KORWiN, ale też dobry wynik Zjednoczonej Lewicy, bo 9% Zjednoczonej Lewicy. Czy pana zdaniem oni przekroczą ten próg, bo oni muszą 8%, jak wiadomo, zdobyć?
Platforma robi co może, żeby pomóc Zjednoczonej Lewicy, wierząc, że to będzie ich koalicjant. Dlatego między innymi zaproponowali posadę miejsce na listach panu Napieralskiemu, żeby zwiększyć szanse swojego potencjalnego koalicjanta, czyli Zjednoczonej Lewicy. To po prostu jest przystawka w chwili obecnej Platformy i oni udają, że się różnią, ponieważ chcą zebrać część tych wyborców, którzy na Platformę po prostu nie zagłosują.
To może jest taka kalkulacja, że wszystkie partie kontra PiS, taka koalicja i stąd mają z jednej strony Nowoczesną, z drugiej Lewica.
My będziemy kontra wszystkie partie, czy PiS, czy Platforma, czy SLD, czy Zjednoczona Lewica, czy tak zwany zlew i po prostu oni się bardzo niewiele różnią. Gdybyśmy zadali 10 fundamentalnych pytań o Polskę, to Platforma nie różniłaby się od zlewu i od PiSu więcej niż w dwóch pytaniach.
Dlaczego zlew właśnie?
Bo Zjednoczona Lewica to dla nas jest zlew. Zlew, ściek po prostu tych wszystkich polityków, odpadków, którzy nigdzie indziej się nie załapali, palikociarni, SLD-owców, pogrobowców postkomuny. Oni wszyscy się razem zrobili i to mam nadzieję, że zostanie przez Polaków jako zlew potraktowane, bo to zlew jest w istocie nic innego.
Czyli zlew trzeba olać.
Zlew trzeba olać, zlać i mam nadzieję, że tak zrobią finalnie wyborcy, prawdziwe sondaże to będziemy mieli 25 października. Nie byłbym optymistą, nie byłbym pełen animuszów w przypadku polityków zlewu, bo mogą zostać zlani do ścieku przez wyborców i tyle. I tego im życzę osobiście.
No.